Siemano, z tej strony Wojak czterysta piętnaście, a to ostatni odcinek z Republic Heroes
Jestem tu, Teska!
Wojen Klonów.
Żadnych żartów, Jedi, bo sprawdzimy, czy mój ptaszek potrafi latać.
Chyba wydałam jasne rozkazy mistrzu Jedi.
Jak słońce, senatorze.
Twoja broń, Jedi, oddaj ją. W przeciwieństwie do generała Grievousa, nie interesują mnie trofea. Ale zawsze marzyłem o tym, żeby pobawić się zabawką Jedi. W całym moim życiu nie spotkałem tak tchórzliwych Jedi. Oczywiście spodziewam się sztuczek, ale tym razem nie masz wyjścia, Jedi. Mój grawitacyjny strumień polaryzacyjny już za moment zmiecie słońce Naboo.
Więc mówisz, że nadal mam trochę czasu.
Teraz już w żaden sposób nie jesteś w stanie powstrzymać wystrzału.
Zdziwiłbyś się.
Mniemam, iż znam odpowiedź. Jedi.
Anakinie!
Nigdy bym cię nie zostawił.
Wiem.
Musisz unieszkodliwić promień.
Ja? A może ty?
Jeśli wypuszczę Teskę, zrobi jeszcze więcej broni.
Ale powiedział, że nie można tego zatrzymać.
I nie zrobimy tego. Przechodziłem obok regulatora mocy. Na pewno coś wymyślę.
Ale Anakin...
Uwaga! Procedura zbrojeniowa zakończona. Cały personel na stanowiska bojowe.
Rex i Cody powinni czekać na lądowisku we frachtowcu. Tam się spotkamy.
Nie spóźnij się!
Rychło w czas, rycerzyku.
Wybacz, Smarku, wiesz jak to jest. Ratowanie senatorów, ocalanie galaktyk.
Nie uratujecie samych siebie, Jedi, a co dopiero innych.
Czy ten koleś może się już zamknąć?
Czy musisz pytać?
Dobra, za tu.
Ukłoń się swojemu zdobywcy, Jedi. Tu jestem, Jedi.
Ależ ja tego nie lubię.
Czarna robota.
Przeklęci Jedi! Bardzo sprytnie, Jedi. O, jesteś zmęczony, Jedi.
Tym razem nie uciekniesz ku pozłomu.
To koniec, Teska.
Koniec? Czemu? Przecież to dopiero początek.
Główny moduł bojowy będzie gotowy za trzy, dwa, jeden.
Mam co do tego złe przeczucia.
<laughs> To już cię nie uratuje.
Końcowa sekwencja zapłonu uruchomiona.
Super! Mam nadzieję, że to element twojego planu.
Właściwie, Smarku,
Co?
Po czyjej jesteś stronie?
jego własnej.
Nikt nie zadziera z Cadem Bane'em.
Samotny działowy. Tak jak daremne są twe próby zatrzymania tego, co nieuniknione, Jedi.
Mój padawan ma rację. Za dużo gadasz.
Cholera.
No i gdzie twoja armia klonów? <laughs>
Ja pierdolę.
Jesteście już martwi.
Ja nie mogę uwierzyć.
No ja pierdolę, czemu to gówno tak szybko się kurwa podnosi?
Nigdy nie zdołasz mi dorównać.
To gówno. Odradzanie to wkurzające.
Wasza moc nie dorówna mej sile.
Że tego nie
Jak śmiesz?
A ty możesz to.
Teraz nauczysz się umierać.
Kurwa. Zajebiście, zaczyna się.
Będę cię zabijał. Powoli. Jak śmiesz? Teraz poznasz.
Koniec.
Końcowa sekwencja zapłonu wykonana.
Głupi Jedi. Właśnie przegraliście.
Mistrzu?
Uwaga! Uruchomiono sekwencję strzału. Maksymalne naładowanie za dwie minuty. Odliczanie. Do wszystkich jednostek. Ewakuacja.
Oby senator i Obi-Wan byli cali.
Dostali fory. Bardziej martwię się o nas.
Te.
Bycie twym padawanem było zaszczytem, mistrzu Skywalker.
Padme! Miałaś być na frachtowcu.
Tak jak ty.
Uważaj, łapiemy stopa.
Jeśli nie uciekniemy stąd przez ciebie, złożę na ciebie raport, sierżancie. Czekaj, to nie moja wina. Hej, nie masz uprawnień.
Złap mnie, jeśli potrafisz. Nie musisz traktować wszystkiego jak zawody.
Dlatego, że ty przegrywasz?
Ugh.
Chodź, Smarku!
Dlaczego to jest takie wolne?
Klony, spierdalaj się tam.
Uważaj!
Ogólnie spierdalaj klony.
Szybciej, rycerzyku!
Nie przewidzieli chyba pasażera. Już nas nie ma.
Chyba widzę Twilight.
Dobra, czekaj.
Myślałem, że nas zostawiłaś.
Generał Kenobi nalegał, byśmy wytrzymali, ser.
Po prostu wiem, że mój były padawan liczy na łut szczęścia w ostatniej chwili.
Walnij w to, Artu!
Wspaniale, Anakinie. Powiedz, jak udało ci się uszkodzić broń?
Uważasz, że <laughs> sam uszkodziłem sobie broń, czy...
Anakinie?
Wybacz, mistrzu Kenobi, to byłam ja.
Tak?
Anakin poprowadził mnie do regulatora mocy i wszystko tam powciskałam.
Byliśmy trochę zajęci kulteską.
Rozumiem, że taki był twój plan, Anakinie.
Ma się rozumieć, mistrzu.
Aha, plan godny Skywalkera. Hm.
Hmm.
<laughs> Piękna akcja, moi drodzy. Moi drodzy, ser gra dość długo na moim kanale chyba przebywa już cały miesiąc. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobał finałowy odcinek z Republic Heroes. Na pewno jeszcze powrócimy do sagi Star Wars i do Gwiezdnych Wo- i do Wojen Klonów, jak i do oczywiście e, Gwiezdnych Wojen e, z Imperium, rebeliantami. Ale tymczasem, co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że wam się cholernie finał podobał. Jeśli tak, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a na pewno więcej gierek będzie na moim kanale. Oczywiście nie zapomnijcie o moim facebookowym fanpage'u. A tymczasem, tym finałowym jebnięciem bazy, żegnam się z wami do następnego, do następnej serii. O, do następnej serii. Trzymajcie się. Hej! Takie małe dokończenie.
Co jest nie tak z tym statkiem?
To stabilizatory! Nie ładują się!
Nikt nie zadziera z Cadem Bane'em.